Cześć, tutaj Ziomek Explorator i dzisiaj będę zwiedzał ruiny fortu razem z pozostałościami po jednostce wojskowej. Zaczniemy sobie od tego budynku. Jest tu wyteptana ścieżka. Potem pójdziemy do tamtego, on jest ogrodzony, ale zauważyłem zerwane ogrodzenie. Zobaczcie. Wejście już sprawdzone. Jest tutaj brak desek. O. Tam kopie. Zobaczcie, tu jest zawalony dach. Ciekawie to wygląda. Ten budynek jest średnio bezpieczny, więc ja będę szedł do tego drugiego. Oprócz śmieci nic ciekawego się tu za bardzo nie znajduje chyba. No, bo jest pełno śmieci. Dobra, ja idę do drugiego budynku już. Ale tym razem pójdziemy sobie inaczej. Bo sobie pójdziemy tędy. Czy w ogóle jest ogrodzenie? Jest. Myślałem, że w którymś momencie tego ogrodzenia nie ma. Kurczę, bo zerwane ogrodzenie jest tam na początku, a co wrócę. Potem pójdę do tego budynku tam w oddali. O kurczę, jakaś dziura niezabezpieczona. Jeszcze tutaj jest taki mały obiekcik, który chętnie sprawdzę. Ten. Nie wiem, co to jakiś schron. Dobra. Tutaj. A, tu jest ogrodzenie na maksa zerwane. Jakaś hala. Całkiem duża hala. Nic specjalnego. Graffiti i śmieci też. Ale jest to fajne miejsce nawet. Naprawdę mi się podoba. Zostawiam płot jak był i kieruję się do tego obiektu. Jakieś podziemia, czy raczej pozostałości.
Schron chyba. Dobra, mam nadzieję, że się uda wejść tędy. Musimy skorzystać z mniej bezpiecznego wejścia chyba. Tędy. Tylko zastanawiam się, jak to zrobić. A nie wiem, czy sobie to odpuścić. Dzień dobry. Jakaś pani. O, podziemia. Sprawdźmy, co kryją. Słabo widać, będę to musiał na nagraniu podjaśnić. Ale dwa pomieszczenia, więc nie było to warte zachodu. Bardzo dużo ciekawskich spacerowiczów, którzy się zastanawiają moją obecnością. Zaraz będę wchodził do tego budynku. Dobra, ja teraz kieruję się do tego budynku. Niestety nadal nie mam swojej latarki. Dlatego nie wiem, czy będzie to dobrze widać, bo tam oświetlenie jest konieczne chyba. Chociaż nie, bo ja tam byłem już i oświetlenie konieczne aż tak bardzo nie jest. Ale oprócz gołych ścian nic tu za bardzo nie znajdziemy. Ja odpaliłem na szybko latarkę w telefonie i wchodzę. Kilka pomieszczeń. I to tak naprawdę tyle. To ciekawie wygląda. Tu ten budynek był chyba kilkuczęściowy. Tu jest tylko zabite dechami. Nie ma tu gdzieś wyjścia z tej strony? Nie. Dobra. To ja się teraz kieruję tam, bardziej w stronę ruin fortu. Bo niedużo z tego fortu też zostało, ale ważne, że coś jest. To widzimy się już tam. Tutaj są pozamykane części. Ej, dla chcącego nic trudnego, tylko że ja chcący nie jestem. Ale chyba się oczywiście tutaj nie wejdziemy.
Nie udałoby się wyjść. Chyba. Tak samo jak tu. Tutaj to w ogóle zamknięte. Ale tam jest druga część. I echo. Fajne echo jest. Tam przejdę teraz do tej drugiej części, potem przejdę tam. Dalej są magazyny jeszcze. I budynek jeszcze jeden, więc zostały nam trzy budynki. Można powiedzieć, że budynki. Drugie wejście. Jak widzicie. Ciekawe, nie powiem. Tutaj lepiej słychać to echo. Tu jest krzesło, ale dziwne, bo dzisiaj ktoś musiał coś z nim zrobić. Czekajcie, zapalę latarkę. Dzisiaj albo wczoraj ktoś musiał coś z nim zrobić, bo było tu jeszcze chyba trzy albo dwie naklejki. Może tu gdzieś leżą. I krzesło było całe. A i stało inaczej, odwrócone bardziej do ściany. Teraz kieruję się do tamtego budynku, tylko jeszcze jedno szybkie zdjęcie. Jakbyście widzieli zdjęcia na Instagramie już, to usunę je, bo były robione za pomocą innego sprzętu i były gorszej jakości zdecydowanie. To jest niepodobne do mnie, bo ja mam zdjęcia całkiem dobrej jakości chyba. Tam jest główne wejście do parku, jedno, ale ja wszedłem drugim. Są liczne dziury w płocie. Kilka jest ich. Dobra. Ten budynek fajnie się prezentuje, jest dwuczęściowy. Jakbyście widzieli to u góry, to to nie jest alarm, to chyba kiedyś było światło. Dobra, ja odpalam latarkę i wchodzę. Oczywiście latarkę w telefonie. Ale tu też oprócz graffiti chyba nie ma nic ciekawego. O, tu są jakieś drzwi. Nie ma tu za bardzo nic. Oprócz jakiejś kanapy. Tu tak samo. Teraz szybko przebiegnę. O, jakieś ruiny. Tutaj jest kilka takich właśnie wejść. Jedno mnie zainteresowało.
Tylko dlatego, że zachowały się tu chyba jeszcze jakieś pozostałości. To ja idę do tego budynku teraz, ceglanego. Potem do magazynów. Teraz wchodzę do takiego mini schronu, co otwarty jest. Co no, nic tu chyba za bardzo nie znajdziemy. Więc wychodzę. Bo ani ciekawy ten schron nie jest. Tamten, co był na początku, może i miał trudne wyjście, ale był zdecydowanie ciekawszy. Kilka pomieszczeń. Tu jedno. I tu jeszcze jedno lepiej widocznie, bo tu okno nie jest zabite dachami. No i ławka jakaś pozostałość powinna się zawsze znaleźć. Zamknę drzwi. No i teraz kieruję się do ostatniego punktu eksploracyjnego, czyli do magazynów. Do magazynu. Nie wiem, zresztą sami zobaczycie. I teraz już ostatni punkt tego wszystkiego, czyli magazyny. Magazyn jest to taki wielki budynek. Niewielki, duży jest całkiem. I ma częściowo zawalony dach. Tutaj są jakieś drzwi. Jakieś nie drzwi, tylko wejście na taką jakąś większą halę. Zobaczcie. Ona jest długa. Tutaj światło. Czyli pewnie było dewastowane coś. Zobaczcie. Tylko tutaj też sufit nie jest w najlepszym stanie. Jak widzicie? Nie, nie widzicie. To teraz kontynuujemy i idziemy do tej części. To jest zdecydowanie jedno z ciekawszych miejsc tutaj. Ja zaraz wracam, tylko zrobię zdjęcie. Jestem już, zobaczcie, tu się zawaliło akurat. I to nie wszystko, bo tu są chyba trzy dostępne części. Tutaj są jakieś porozwalane drzwi czy bramy. Prędzej bramy chyba. Tutaj są zamknięte, ale dalej są rozwalone.
I potem jeszcze później są takie małe. O, jesteśmy, zobaczcie. To zdecydowanie wygląda ciekawiej. A tutaj graffiti z rybą. Zobaczcie, tutaj jest zdecydowanie mniej desek, a sufit jest bardziej zawalony. Chociaż tu są jakieś blachy. Blachy? Tak. Blachy. Zobaczcie. A teraz przejdziemy do ostatnich magazynów, które według mnie mogły albo zostać wyburzone, albo mogły spłonąć. Tu są jeszcze takie magazyny. Ocie. Echo. Jakie echo tu jest wielkie. Bo to jest taka wielka hala. Tutaj były jakieś warsztaty. Rzeczywiście. Wiecie co? Bo ja tu wszystko dobrze widzę. Może podjaśnię to jakoś. Wiecie co? Może włączę latarkę w telefonie. Tu jest takie typowe jak w takich warsztatach samochodowych. Zobaczcie. Tu są pomieszczenia, ale już nie ma tu nic. Uwaga, trucizna. A tutaj są hale. Echo. Ciekawe. Dobra, ja zrobię zdjęcie i rozjaśnię je. I wam pokażę może teraz nawet. Hala. Jakaś. Toaleta. I drugie drzwi. Aha, nie, nie ma drzwi. To był jakiś składzik. A tu następne pomieszczenie. No to co? Wydaje mi się, że to będzie na tyle i widzimy się na kolejnym urbexie. Mam też coś dla wytrwałych, dla tych, którzy zostali do końca. Już po napisie dziękuję za oglądanie. Podstawa działa. A tu następna rzecz dla wytrwałych. Może mniej ciekawa, ale ruiny jakiegoś budynku wojskowego prawdopodobnie. Tam właśnie są magazyny. Tylko do jednego mi się udało wejść. W sumie jeszcze do dwóch, tylko że do jednego mi się udało wejść na tą największą halę, a do drugiego do jakichś pojedynczych pomieszczeń.